Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony jakub0301 i dzisiaj witam was w reklamie i zapowiedzi gildii z widzami GZWJ lub MT, jak było na Tapcrafcie. To teraz robię na serwerze TAP, tylko przez P, żebyście pamiętali, craft.ench.pl. Jest to serwer taki, no mniejszy serwer. No i <laughs> też tak mało trochę graczy, ale nie dziwcie się, bo jest godzina 22:07. 2 godziny temu przyjechałem, wróciłem z nadmorza, więc trochę jestem zmęczony. Tutaj też trochę wcześniej pokopałem. Drop, jak widzicie, jest dosyć niezły, więc gildia może być... Lubię w ogóle grać na takich serwerach Easy HC, gdyż drop fajnie dropi i te kopanie może jest takie bardziej przyjemne, a nie tak trzeba no life jak MCHC i inne serwery. Przepraszam was za to cięcie, ale po prostu <laughs> mi monitor wyłączyło, więc zrobiłem takie cięcie w nagrywaniu. Kabel mi się odłączył od monitora HDMI. W ogóle, no tak, rekrutacja do gildii będzie prawdopodobnie na moim TeamSpeaku. Ale to jeszcze z tym zrobimy. Zrobię coś takiego, że rekrutację najlepiej będzie mi chyba napisać na Facebooku, więc zapraszam was, w opisie będzie link do mojego Facebooka. Zalajkujcie. No i tam napiszę, że rekrut gildii. Potem będziemy zbierali itemy. No i tak pozbieramy wtedy itemy, to założę gildię i będzie fajnie, będę sobie z wami grać. Ale też nie przyjmę wszystkich, bo trzeba mieć innych przeciwko. No to tutaj załóżmy, że gra teraz jak jest dużo graczy, <laughs> jak na taką porę, bo więcej niż na moim serwie, to po prostu jest dużo graczy, więc sądzę, że 20 graczy będzie, więc będzie się z kim klepać. Drop jest też dobry. Niby 4%, ale lepszy, chociaż trochę kobla tego nakopałem. To powywalam. No i kolejne rzeczy ogarnę już w następnym odcinku. No więc zapraszam was wszystkich na ten serwer. Łapkujcie, komentujcie i zalajkujcie mojego Facebooka. Tam będziecie mieli więcej informacji o gildii z widzami, kiedy rekru. Rekru będzie tak mniej więcej, no teraz o wakacje to zrobię prawdopodobnie tak w środku tygodnia, bardziej to rekru.
Ale to jeszcze zobaczę. Ten kilo by się przydało naprawić. Ale to dobra. To się zajmę już potem. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. No, trzymajcie się. Cześć.
And the cracks begin to show.